To był pełen sportowych emocji i radości wyścig do Świętego Mikołaja. W świątecznej zabawie, którą zorganizował Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu, wzięła udział ponad setka dzieci. Wyścig do Świętego Mikołaja to już dobrze znane uczniom tarnobrzeskich szkół wydarzenie, które promuje aktywność fizyczną, przy okazji połączoną z mikołajkową tematyką. Tradycyjnie w grudniu organizuje je Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Zapraszamy do rywalizacji sportowej, aczkolwiek jak powtarzałem wielokrotnie dzisiejszego dnia, to nie chodzi o rywalizację, nie chodzi o miejsca, chodzi o to, żeby się poruszać, pobawić, spędzić razem czas w duchu Świętego Mikołaja. Dzieci czekają na prezenty, miały okazję dzisiaj, mam nadzieję, że w konkurencjach, które im się podobały, troszeczkę porywalizować mimo wszystko, bo jak można było zobaczyć, dawali z siebie wszystko, mimo tego, że prosiliśmy, że to zabawa.
W zawodach wzięły udział dziesięcioosobowe drużyny z dziewięciu tarnobrzeskich podstawówek. Dzieci zmagały się w pięciu konkurencjach sportowych, głównie slalomowych, sprawnościowych, z wykorzystaniem między innymi dmuchańców.
Miały dzieci okazję przedrze- przedzierać się przez komin Świętego Mikołaja, przebiegać, toczyć śnieżne kule, rzucać śnieżkami do celu, więc myślę, że ta rywalizacja była naprawdę fajna. Frekwencja jest bardzo zadowalająca, w rywalizacji wzięło ponad setka dzieci, więc to świadczy o tym, że naprawdę warto to robić i opiekunowie też się spisali, bo przyszli w liczbie takiej, jak oczekiwaliśmy, przypilnowali dzieciaki.
Młodzi sportowcy z uśmiechami na buziach walczyli o kolejne punkty, wykonując po kolei poszczególne zadania. Dobrej zabawy nie brakowało, było dużo śmiechu i dobrej energii. Drużyny otrzymywały też mobilizujący doping od kolegów i koleżanek ze szkoły, którzy zasiedli na trybunach.
Jakie zadania postawił dzisiaj przed wami Mikołaj?
E, dzisiejsze zadania to na przykład między innymi było rzucanie e, kulami śnieżnymi do celu, e, biegnięcie przez tunel.
Tunel.
E, było też e, także toczenie kuli śnieżnej.
Które z tych zadań było według ciebie najłatwiejsze, a które najtrudniejsze?
Najłatwiejsze to było rzu- y, przez, y, przechodzenie przez tunel, a najcięższe to było rzucanie y, kulą śnieżną.
No to ty nam powiedz, co tobie sprawiło najwięcej trudności?
Y, najwięcej trudności y, rzuca, y, sprawiło rzucanie kula, kulkami śnieżnymi do bramki.
A w czym poszło ci naj, najsprawniej, najłatwiej?
Albo w rozgrzewce, albo w tych rzucach przez tunel.
A jak wam się w ogóle podobały te zabawy przygotowane przez Mikołaja?
E, mi się bardzo podobało, dużo, dużo radości, dużo adrenaliny.
Za wami już parę zadań od Mikołaja, jak wam poszło?
Bardzo dobrze, myślimy, że wygramy, ale to jest najważniejsze, że się bawiłyśmy i to było najlepsze.
A powiedz mi, które z tych konkurencji najbardziej tobie przypadły do gustu?
Myślę, że ta druga, w której biegaliśmy z koszykówką. Myślę, że było w parach, najbardziej to polubiłyśmy.
Czy taka forma spędzania czasu jest fajna dla was?
No na pewno, no, rozmawiamy z przyjaciółmi, bawimy się dobrze, biegamy. Sport to zdrowie.
Poczynaniom zawodników bacznie przyglądał się święty Mikołaj, który nagradzał ich za zaangażowanie i sportowego ducha. Tego dnia nie mogło go zabraknąć. Każdy uczestnik otrzymał pamiątkowy dyplom oraz słodki upominek.